No Kicio, nie pamiętasz? No chodź, chodź. A boi się. Może od tyłu podejdzie jakoś, no. Kicio, chodź. No chodź, chodź. Co tak się boisz? Kicionio, chodź. Maluszku. Ty to jesteś grzeczny i ostrożny. Ostrożny, nie? Jeszcze się tak dobrze nie znamy. Co tam? Co tak miauczysz? Fajnie mi, że mi zostało jeszcze trochę baterii. To znaczy pamięci na film. Nie ma innych kotów nigdzie? Nie ma. Tylko malutki, z zimnym noskiem. Co masz taki zimny nosek? Maluszku. Kocie życie, tak zwane. No. <laughs>
Ja, ja, daar kunnen we wel geen dagje bende van maken. Want dan zou gewoon even terug.
Co tam się dzieje? No co tam się dzieje?
Bij de donderdag of zo heel kort, maar uh, als we op tijd gaan, dan kan het.
Taki ma łepek fajny, nie? No maluszku, co tak podskakujesz? Co tak podskakujesz? Się z nim trochę pobawić. No, położysz się? Położysz się? <laughs> Jaki fajny. Nie zostawiasz tyle kłaków, co kuleczka, chociaż troszkę jednak tak. Kuleczka to jest dopiero wyliniały. A ten kicio? Jakby taki spokojniejszy. Uderzyłeś się? Sam atakujesz z główki. Patrzcie, jak się przestraszył. Holandia w jednym obrazku. Czajcie? Jak się patrzy, co tam kot jest z tyłu, jakiś z tyłu się zdaje. No nie. Idzie kicio. <laughs> Pyszczek. Mógł pokazać pyszczulek. Pan chyba już wie, co się święci. Nasypiemy mu tu chrupeczków. On sobie będzie jadł. Patrzcie jak... Co on robi? A, bo on ucieka. Jawnie, taką miał taktykę jak wtedy, że zabrał po chrupku i uciekał. Koteczku, chodź. No.